Hej, tutaj Marta z Codziennie Fit i witam Was w treningu EXPRESS rozciąganie i mobility. W dzisiejszym odcinku będziemy rozciągać całe ciało oraz popracujemy nad mobilnością, zwłaszcza bioder oraz góry. Poczujemy się spokojni, elastyczni, rozciągnięci, a do wykonania tego wszystkiego będzie Wam potrzebna tylko mata, ewentualnie woda i dobry humor, a całą resztą zajmę się ja. To co? Lecimy. Głęboki wdech. Wydech, jeszcze raz wdech, wydech. Zaczynamy od lekkiej rozgrzewki, przechodzimy do pozycji deski i wracamy na górę. Jeszcze cztery razy, trzy, dwa. Staramy się to robić świadomie. Dzisiejszy cały trening poświęcamy na to, żeby pomyśleć o swoim ciele. Jak ono się rusza, co trzeba poprawić. Ostatnie powtórzenie zrobimy. Wróć. Wypad do przodu, lewa noga. Hop. Powrót. Prawa. Hop. Wróć. Jeszcze. Hop. Tutaj ręce do góry. I powrót. Hop. Oddychamy. Ostatni. Super. Wyprostuj się. Głęboki wdech. Wydech. Przechodzimy do właściwego rozciągania i mobility. Znowu lewa noga do wypadu. Hop. Zostań w tej pozycji. Obniż się. Odłóż na chwilę kolano na matę. I teraz podnieś się świadomie, napnij brzuch. Spleć ręce z tyłu w koszyczek. Otwieramy klatkę piersiową. Kierujemy mostek na skos do sufitu. I głęboko oddychamy. Możemy też twarz skierować do góry. Otwórz klatkę, nie zamykaj jej. Czyli nie robimy tego, ok? Tylko cały czas otwarte. Jeśli mamy kucyka, możemy pomyśleć o tym, żeby dotknąć włosami jak najdalej. Jeszcze troszkę. Trzymaj, obniż się. Cały czas kolano nad matą. Ok, odkładamy kolano na matę. Kładziemy także stopę. Dłonie przy stopie i teraz staramy się umościć biodrami trochę niżej. Ok, w tej pozycji zostajemy na chwilę. Dłonią odpychamy kolano.
Jednocześnie stopa jest cały czas przyklejona do maty. Pracujemy teraz nad mobilnością naszych bioder. Rozruszamy je trochę, jeśli siedzicie w pracy, to na pewno jest to <laughs> trochę pospinane. Cały czas pracujemy też oddechem, czyli głęboki wdech nosem, wydech i ruszamy. Trochę w bok, trochę w dół. Jak czujecie, tak działamy. Głęboki wdech i na wydechu, jeśli możesz, odłóż dłonie na matę. Jeśli nie możesz, to jest ok, zostajemy tutaj. A jeśli ciało Ci pozwala, to pochylamy się. Jeszcze troszkę. Ok, wracamy dłońmi na matę. Teraz prawa ręka za głowę. Dotykamy łokciem jak najniżej i góra. Patrzymy za łokciem. Mocno, mocno, mocno odkręć klatkę piersiową i wracasz. Znowu dół i góra. Wydech i łokieć mocno skierowany do sufitu. Klatka to jest moja pięta achillesowa. Mocno. Cały czas biodra też kierują się ku dołowi. Oddychamy. Mocny wydech. Wzrok skierowany za łokciem trzymaj i dopiero wracasz. I znowu. Poprawiamy trochę zakres ruchu. Rozluźniamy i biodra i pracujemy nad otwarciem klatki piersiowej. Jeszcze trzymaj. Ok, luz. Obracamy się do maty. Szeroko nogi. Będziemy kłaść się do przodu. I trzymaj. W tej pozycji powinniśmy położyć sobie stopy płasko na boku. Oprzeć się z przodu, ale nie wychylać się za mocno, bo wtedy nie poczujecie, jak rozciągają się wewnętrzne części ud. Mamy to czuć. Plecy proste i po prostu trzymamy. To nie jest przyjemne dla większości osób i to jest też ok. Głęboko oddychaj, przetrwamy przez to. Moja nauczycielka jogi zawsze powtarza, żeby kierować wtedy oddech w to miejsce, które się rozciąga, które boli, więc teraz weź głęboki wdech i wyobraź sobie, że kierujesz oddech właśnie na wewnętrzną część ud, na te miejsca, które się teraz rozciągają, rozluźniają i wydech. Ten oddech jest ważny, bo przypomina naszemu układowi nerwowemu, że wszystko jest ok, nie trzeba napinać mięśni. Powoli wychodzimy z pozycji.
Wracamy do pozycji stojącej. Prawa noga przód wypad, uwaga, lecimy. Hop, obniż się. I teraz, jak już jest pozycja dość niska, łączymy dłonie w koszyczek, otwieramy klatkę piersiową. Czujemy spokój. Nawet jeśli coś Wam tam siedzi w głowie, pomyślcie sobie o tym, co teraz robimy, na czym się skupiamy. Co powinniśmy czuć? Po pierwsze, otwierającą się klatkę piersiową. Może być czu-, czuć tutaj dyskomfort w okolicach właśnie mięśnia piersiowego, barki, to wszystko musi się tu otworzyć w ten sposób. Kieruję mostek na skos do sufitu, ciągnę dłońmi ku dołowi. Obniżam się jeszcze w wypadzie, ale nie odkładam nogi na ziemię. Trzymaj. pięć sekund. Ok, odkładamy nogę, to jest ten wymarzony moment, bo ta noga zaczyna się już napinać. Dłonie przy stopie i znowu odpychamy trochę kolano, cały czas stopa przyklejona do maty. Trochę odpychamy, trochę krążymy do przodu. Nie zostajemy w jednym miejscu, tylko staramy się cały czas pracować nad tym ruchem, jeszcze żeby te biodro trochę puściło. I jednocześnie trochę w tą, trochę w tą. Niech te nasze sztywne, zbite biodra wezmą się do roboty, nie? <laughs> Trochę popracują, trochę wyluzują. Weź głęboki wdech, wydech. Cały czas staraj się kierować biodra w stronę maty. To jest ten ruch. Hop. To, co jest właśnie ważne, to, co przed chwilą robiłam, to pokazywanie tylko, w którym momencie, jaki ma być to ruch, ale my tego pulsowania nie robimy. To nie ma być takie gwałtowne pogłębianie, tylko spokojne ruchy. Trochę tu, trochę tu przemyślane, najlepiej właśnie z oddechem. Ok, odkładamy, jeśli możemy, dłonie na matę, jeśli nie, można zostać w tej pozycji. Może być tak, że na jedną stronę udaje Wam się położyć dłonie, na drugą nie, to jest totalnie ok. Oddychamy, rozluźniamy. Skupiamy się na tym, żeby jeszcze bardziej położyć trochę biodro. Popracuj tym.
Oddychaj. Na tych biodrach dzisiaj trochę się skupimy, bo to jest coś, co kuleje u większości osób, zwłaszcza w pandemii. Dużo siedzimy na chacie, mało się ruszamy. Jeśli się ruszamy, to raczej robimy mocne treningi, to wszystko spina biodra niepotrzebnie. A nawet jeśli oglądasz to we wspaniałych czasach popandemicznych, to i też Ci się to na pewno przyda, bo myślę, że się nic nie zmieniło i większość pracy polega jednak na siedzeniu za biurkiem. Ok, powoli luzujemy. I teraz powoli siadamy ze zgiętymi kolanami w ten sposób i będziemy powoli, bez pomocy rąk, obracać się na drugą stronę. I lecisz. Hop. To jest bardzo niepozorne ćwiczenie, niby nic się tu nie dzieje, ale można poczuć pracujące biodra, to jest bardziej mobilność niż rozciąganie. Powoli po prostu sobie przechodzimy, nic więcej. Staramy się mieć plecy prosto. Spokojnie, hop. I wracasz. Tylko pra- biodra pracują. Ok, następne ćwiczenie pokażę w dwóch wersjach. Wersja dla osób, które nie mają żadnych problemów z kolanami. Stopy przy udzie i powoli kładziemy się na przedramionach. Jeśli możemy, kładziemy się całkiem, rozciągamy mięsień czworogłowa uda, jeśli kolana nas nie bolą. Jeśli mamy problem z kolanami, kładziemy się bokiem i rozciągamy w ten sposób, ok? Przejdź teraz do właściwej dla Ciebie pozycji i oddychaj głęboko. Niezależnie od tego, jaką wersję wybierzemy, powinniśmy poczuć rozciąganie mięśnia czworogłowego uda. Jeśli w którymkolwiek momencie poczujecie dyskomfort w kostce, w kolanie, wychodzimy powoli z tej pozycji i przechodzimy do tej na boku, którą pokazywałam wcześniej. Można też zawsze zostać w tej pozycji, też rozciąga się mięsień czworogłowy uda i też jest ok. Tutaj głęboko oddychamy. Nic więcej. Dbamy o to, żeby miednica była podwinięta, czyli robimy ten ruch. Hop, trzymasz. Jeśli robisz na boku, zmień na drugą nogę. Teraz stronę. Robimy na drugą nogę.
Oddychamy. Nic więcej. Pełen chill. Jeszcze dwadzieścia sekund. Niecałe. Pamiętajcie o tym, że ta sesja ma też polegać na tym, żeby Wam było dobrze. Jeśli czujecie, że jakiś ruch Wam nie wchodzi albo jakaś modyfikacja jest przyjemniejsza, zróbcie to. To Wasze ciało rządzi. Uwaga, powoli podnosimy się. Wychodzimy. Lewe kolano na macie. Prawa noga wyprostowana, oparta. I teraz powoli siadamy, czyli cofamy biodra do tyłu. Uwaga. Cofnij. Trzymaj. Stopa z tyłu ma być podwinięta, tak? Hop. Jeśli to sprawia Ci za duży ból, można przejść do tego ustawienia, ale sugeruję, żeby to było jednak tak. Stopami też rzadko pracujemy, a przydałoby im się, więc to jest dla nich może niekomfortowe, ale przydatne. Co powinniśmy czuć w tym ćwiczeniu? Przede wszystkim rozciąganie wewnętrznej części uda znowu. Oddychaj. Jeszcze pięć sekund. Druga strona, czyli prawe kolano na macie, lewa noga wyprostowana i kiedy jesteście gotowi, siadacie. Nic więcej. Powinno być czuć te rozciąganie, samo to wypchnięcie biodra powoduje, że noga nam się wydłuża. Staramy się trzymać przyklejoną stopę do maty. Prostujemy się, mimo tego, że rozciągamy teraz dół, pracujemy też górą, tak? Czyli nie garbimy się, nie robimy tego, co przed chwilą, z czym przed chwilą walczyliśmy, tylko otwieramy klatkę, ręce przed siebie. Oddychaj. Uśmiechamy się. Robimy teraz coś dla siebie. Wiem, że dużo osób bardzo długo się zbiera, żeby w ogóle się porozciągać, popracować nad mobilnością, więc brawo, że jesteście. Wytrzymajcie do końca.
Jeśli czujecie, że na przykład mięsień puszcza, można na wydechu spróbować pogłębić ruch. Ok, wychodzimy. I teraz z tej pozycji unosimy się do góry, ok? Uwaga. Do góry. Wypychamy mocno biodra, ale przede wszystkim wypychamy też klatkę piersiową, a głowę kierujemy do dołu. Hop. W tej pozycji można poczuć barki, poczuć klatkę, zwłaszcza jeśli macie te partie mięśniowe spięte. Mocno wypnij też pośladki. Jeśli nie czujecie klatki, to przynajmniej poćwiczycie sobie pośladki. Pośladek napięty. Powoli opuść. Weź głęboki wdech. I na wydechu znowu. Napięty pośladek. Głowa luźno. Dół. Ulubione ćwiczenie wszystkich W F istów, czyli agrafka. Łapiemy się, lewa ręka jest teraz na górze. Jeśli nie możecie się złapać, to weźcie jakiś ręcznik, jakiś ciuch, połóżcie sobie tak, żeby złapać go pomiędzy i trzymamy. To, co jest ważne teraz. Miednica, napinamy brzuch, prostujemy plecy, kierujemy łokieć do sufitu. Ok? Czyli nie robimy tego za wszelką cenę, żeby wyglądać tak. Dużo osób tak robi, potem wygląda tak. I złapałem, złapałem, udało się, tylko jeśli tak się dzieje, to lepiej wziąć ręcznik, przytrzymać tak, żeby ten łokieć rzeczywiście kierował się do sufitu, żeby otwierać tutaj ciało, górę, napięty brzuch, miednica. Patrzymy przed siebie. I oddychamy. Super. Teraz schodzi stres, schodzi wszystko. Druga strona zaraz będzie. Rozluźnij dłonie. I trzymamy drugą stronę. Może być tak, że jedna strona sprawia więcej trudności niż druga, to jest całkowicie normalne. Ja na przykład tą dużo gorzej już mi idzie i ten łokieć nie chce tak fajnie iść do sufitu. Brzuch, miednica, czyli nie wypychamy, nie robimy tego, nie robimy instagramowych pośladków, bo popracują nam lędźwia niepotrzebnie. Tu, hop, podwiń, napnij brzuch, spójrz przed siebie. Super.
W ten sposób. Oddychaj. To może nie być przyjemne. Dla większości góra nie jest przyjemna do mobility, do rozciągania. Puść, rozluźnij. Ho. I teraz coś, czego sama nie lubię i dlatego to robię, bo jest bardzo potrzebne. Staramy się złączyć dłonie w ten sposób. Łokcie szeroko na zewnątrz, otwieramy klatkę piersiową. Otwórz mocno łokcie. Hop. Klata ma iść do przodu, brzuch napięty. Trzymamy. Nic więcej, tylko sobie tak trzymamy. Zobaczcie. Tylko nie oszukujcie, łokcie mocno do boków. Ten ruch powinniście poczuć nawet w barkach, tak? Czyli barki, klatka piersiowa, to teraz rozciągamy, nad tym pracujemy. Głęboki wdech, wydech i trzymaj. Uspokajamy się. Trzymaj. Łokcie na boki. Sama siebie też muszę pilnować. Uwaga, szybko puść. Rozluźniamy ręce powoli. Przechodzimy do pozycji stojącej. Prawa noga skierowana wzdłuż maty, lewa noga nie wzdłuż, tylko tako. <laughs> Zapomniałam słowa, nieważne. I teraz w tej pozycji powoli będziemy pochylać się do przodu, ok? Uwaga, głęboki wdech i na wydechu. Złap się za łydkę. Jeśli możesz, otwórz się. Ręka do góry, spójrz za dłonią. Rozszerz trochę stopy między sobą i teraz zegnij kolano, zejdź na dół, wróć. I znowu powoli schodzimy, wracasz. Zejdź, wróć, zejdź, wróć. Zejdź, zostań. Spróbuj dotknąć dłonią maty, trzymaj. Wróć. Ostatni raz schodzimy, zostajemy. Ok, luz. Druga strona, czyli teraz lewa stopa wzdłuż maty, prawa stopa nie wzdłuż maty i pochylamy się powoli do przodu, otwieramy klatkę. Twarz skierowana za dłonią. Lubię to ćwiczenie.
Oddychamy. I teraz zwiększamy dystans i zegnij, wróć, góra. Zegnij, góra. Hop, hop. I teraz zginamy, zostań, dłoń na macie, trzymaj. Wróć. I jeszcze raz. Hop, trzymaj. Wróć, góra. Głęboki wdech. Wydech. Jeszcze raz wdech. Wydech. Dziękuję Wam za wspólne rozciąganie z elementami mobility. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, dajcie proszę kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. I widzimy się już niedługo. To co? Piąteczka. Hejka!